Rocardo ma do przedstawienia nową ofertę. Samochód Renault Megane hatchback. Samochód posiada silnik jeden sześć benzyna, sto dziesięć koni. Samochód jest z roku dwa tysiące dwunastego. Kraj pochodzenia to Niemcy. Przebieg tego samochodu to siedemdziesiąt sześć tysięcy siedemset dziewiętnaście kilometrów. Teraz przejdziemy do pomiaru grubości lakieru. Zaczniemy od maski. sto dwadzieścia pięć, sto dziewiętnaście, prawa strona, przód nadkole, sto dwadzieścia trzy, sto czternaście, drzwi pasażera, sto dwadzieścia pięć, drzwi sto szesnaście, sto dwadzieścia jeden, sto jeden, tylnie drzwi, prawa strona sto cztery, osiemdziesiąt, prawa strona nadkole, tylnie sto sześć, sto trzynaście, sto dwadzieścia dwa, tutaj może sto szesnaście, dach sto trzynaście, środek dachu dziewięćdziesiąt osiem, przód sto pięć. Teraz przejdziemy do tylnej klapy bagażnika sto czternaście, sto dwadzieścia i może tu pod światłem sto osiem. Teraz lewa strona, tylnie nadkole sto dziewiętnaście, sto trzydzieści cztery, sto dziewiętnaście, a może od razu dach z lewej strony dziewięćdziesiąt sześć, sto sześć i przód dachu osiemdziesiąt dziewięć. Drzwi tył, lewa strona dziewięćdziesiąt pięć, może niżej, dziewięćdziesiąt dwa, sto osiemnaście, drzwi kierowcy dziewięćdziesiąt dziewięć, sto jedenaście, sto cztery, nadkole przednie, lewa strona sto dwadzieścia siedem, dziewięćdziesiąt siedem i maska z lewej strony osiemdziesiąt osiem, sto dziesięć i może tu sto dziesięć. Teraz sobie zobaczmy wykroje drzwi, pomierzmy słupki, słupek siedemdziesiąt trzy, próg czterdzieści siedem, czterdzieści siedem, wykrój tylnych drzwi z lewej strony, tu proszę pięćdziesiąt dwa, próg pięćdziesiąt dziewięć, słupek czterdzieści trzy. Zobaczmy sobie połączenia tylnym, pod tylnym bagażnikiem, oryginalne zgrzewy. Zobacz, teraz wykrój z prawej strony tylnie drzwi, tabliczka znamionowa i tutaj koło tabliczki pięćdziesiąt cztery, próg pięćdziesiąt dwa, słupek czterdzieści trzy i teraz drzwi pasażera. Te ograniczniki, które przy otwieraniu strzelają, są do wymiany. Z drugiej strony pokażę zaraz, zostaną w najbliższych dniach wymienione. A jeśli nie zdążę przed sprzedażą, to oczywiście dam nowemu nabywcy, który sobie to wymieni. Nie jest to jakiś problem, żeby wymienić te ograniczniki. I tak, tutaj słupki mamy po pięćdziesiąt cztery. Teraz przejdźmy do szyb. Szyby są wszystkie oryginalne z dwa tysiące dwunastego roku. Renault. Proszę, czołowa szyba. Drzwi kierowcy, dwunasty rok. Tutaj proszę, tylnia drzwi, mała szybka, dwunasty rok. Bagażnik tylni Renault.
Tu mamy prawą stronę. Proszę. Renault. Tutaj jest Renault. Proszę. I tutaj mamy drzwi pasażera Renault. Widzą, samochód jest cały w oryginalnym lakierze. Wszystkie elementy są w przedziale wartości sto, sto dziesięć, dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli jest to oryginalny lakier. Szyby są wszystkie oryginalne. Przy pomierzeniu wnęk również wychodzi, że samochód jest w oryginalnym lakierze wartości około pięćdziesięciu do czterdziestu mikronów. Samochód jest całkowicie bezwypadkowy, technicznie w stu procentach sprawny. Przejdziemy do dokumentacji samochodu, czyli tutaj proszę mamy V I N do sprawdzenia historii. Dodatkowo samochód w tym momencie posiada przebieg siedemdziesiąt sześć tysięcy siedemset dziewiętnaście kilometrów. To jest udokumentowane książką techniczną, serwisową. Samochód jest po opłatach, przygotowany do rejestracji w Polsce. Pierwsza rejestracja tego samochodu to jest jedenastego dziewiątego dwa tysiące jedenastego. Tu posiadam, e, z serwisu Renault całą specyfikację przy sprzedaży tego samochodu jedenastego dziewiątego dwa tysiące dwunastego. Samochód posiada książkę serwisową, dwa kluczyki, karty, obydwie działają. I w książce serwisowej wszystkie przeglądy są robione w autoryzowanym serwisie Renault. I tak, pierwszy zapis jest z trzeciego września dwa tysiące czternastego roku przy przebiegu dziewiętnaście tysięcy, to jest trzysta dziewięćdziesiąt siedem kilometrów. Drugi zapis to jest czwartego marzec dwa tysiące siedemnastego przy przebiegu czterdzieści sześć tysięcy sto jedenaście. I trzeci zapis mamy trzynastego trzeciego, trzynastego marzec dwa tysiące dziewiętnastego przy przebiegu sześćdziesiąt sześć tysięcy czterysta osiemdziesiąt siedem. Tak jak wcześniej mówiłem, wszystko jest zrobione w autoryzowanym serwisie i też jest specyfikacja tutaj tego serwisu. Tutaj trzynastego trzeciego dwa tysiące dziewiętnastego, sześćdziesiąt sześć czterysta osiemdziesiąt siedem. Tutaj jest cały opis, co było robione, sprawdzane. I to jest historia tego samochodu.
Przebieg tego samochodu jest bardzo niski, to jest udokumentowane tutaj tymi dokumentami, ale poza tym jego stan techniczny, jak i wygląd odzwierciedlają właśnie tak niski przebieg samochodu. Samochód jest w stanie bardzo dobrym, technicznie, jak i wizualnie. Autokomis Rocardo zaprasza na jazdę próbną, na oględziny samochodu, no i oczywiście do zakupu. Serdecznie zapraszam.